Radio Kraków.
Mieliśmy dla Państwa zabawę i test. Każdy mógł zostać dyrektorem Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu. Trzeba było odpowiedzieć na 29 pytań. To były te same pytania, na które odpowiadał Jan Tajster, były już dyrektor ZIKiT-u. Okazuje się, że od poniedziałku mamy wirtualnego dyrektora Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu, a właściwie panią dyrektor Anna Szczybura w studiu. Dzień dobry, witam pani dyrektor.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Jak się pani czuje? Jako dyrektor wirtualny Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu, bo pani Anna jest osobą, która odpowiedziała poprawnie na wszystkie 29 pytań.
Bardzo,
To zapytam o samopoczucie jeszcze raz.
bardzo dobre. <laughs> Bardzo dobre.
Mhm. Skąd to zainteresowanie? Nie tylko posadą dyrektora, ale i znajomością tych wszystkich pytań, które nie były łatwe.
To jest bardziej związane z moim zawodem, ponieważ oprócz tego, że z wykształcenia jestem architektem, więc powinnam znać niektóre ustawy, które są wymienione tutaj w teście, czyli na przykład ustawa prawo budowlane, to obecnie pracuję w urzędzie przy wydawaniu pozwoleń na budowę. W związku z tym również muszę mieć około 90% tych przepisów w głowie.
No to jeden, dobrze? Jedno z 29 pytań, pytanie numer 10.
Dobrze, że mam ściągę.
<laughs> Inwestor nie jest zobowiązany zawiadomić właściwy organ o zmianie kierownika budowy, majstra budowy czy inspektora nadzoru inwestorskiego.
No, pytanie jest dla mnie bardzo proste. Odpowiedź to jest, że nie jest zobowiązany zawiadomić o zmianie majstra budowy.
Mhm.
Zresztą
I czy to jest trudny test w ogóle?
dla mnie nie, ale to być może dlatego, że pracuję tam, gdzie pracuję, ja muszę znać te pytania.
A dla kandydata na dyrektora Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu?
No to myślę, że tym bardziej, że ja nie jestem związana ściśle z ZIKiT-em i z drogami, tylko bardziej z architekturą, z domkami jednorodzinnymi, z halami magazynowymi, a nie z drogami. Natomiast no, dyrektor powinien, na to stanowisko powinien znać odpowiedzi na wszystkie pytania bez nawet przygotowania.
Wirtualna dyrektor Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu, przypominam, w studiu Radio Kraków. Co pani planuje w takim razie? Jak pani zmieniła komunikację w Krakowie na przykład?
No to jeżeli mogę sobie troszkę pomarzyć, to na pewno a propos komunikacji miejskiej doprowadziłabym do tego, żeby było więcej autobusów, bo ja się poruszam komunikacją miejską, no i więcej ścieżek rowerowych, ale takich Prowadzących od celu A do B, bo są niestety te drogi przerywane i jakbym chciała dojechać, ja mieszkam w Hucie i jak chciałabym dojechać do pracy, to niestety czasami muszę wjechać na drogę. To bym zmieniła, żeby była jedna ciągła droga. Natomiast oprócz tego, co próbuję zmienić od kilku lat, to na przykład jest komunikacja miejska, czyli bilety autobusowe, bo boli mnie to, że od ponad 10 czy 20 lat płacę co miesiąc za bilet autobusowy na wszystkie linie, a mimo to jak wyjeżdżam na strefę, czyli do drugiej strefy aglomeracji, to muszę płacić dodatkowo za cały bilet. To bym zmieniła.
Obietnice.
To zmienię.
Obietnice to... <laughs>
<laughs> To zmienię, obiecuję.
Pani Anno, dziękuję bardzo za to spotkanie. Moglibyśmy pewnie jeszcze wymienić kilka, a Czarnowiejska, bo pofałdowała się.
To ja się zajmę tym od razu po wyjściu ze studia, zajmę się tym problemem.
Bardzo, bardzo, bardzo <laughs> idealna odpowiedź jak na wirtualnego dyrektora Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu. Dziękuję Pani Aniu jeszcze raz.
Bardzo dziękuję również.
I proszę przejechać te inwestycje krakowskie, które zostały zakończone i które...
Pan redaktor chce, żeby mi się humor zepsuł, tak?
<laughs> No, bycie dyrektorem nie jest łatwe.
Dobrze, bardzo dziękuję.
Anna Szczybura, wirtualny dyrektor Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu i osoba, która najlepiej rozwiązała, bezbłędnie rozwiązała test na dyrektora ZIKiT-u, była Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.